Idąc na tą salę, ksiądz dyrektor Fokciński zapytał się, czy znaleźliśmy coś nowego. To był sceptycyzm trochę w głosie księdza dyrektora, dzięki którego uprzejmości pracowałem w jego znakomitych archiwach. Wydaje mi się, że, że kilka rzeczy nam się jednak udało ustalić. Być może ta materia, którą tutaj przedstawił prokurator, nie odpowiada na takie oczywiste pytania. A gdzie są twarde, bezpośrednie dowody, prawda? Rozkaz zabicia, rozkaz wykonania operacji. No, trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że tych dowodów nie mamy. Że nagromadziliśmy ogromną ilość dowodów pośrednich. Dowodów pośrednich. No bo, proszę Państwa, zwracam znów do tej operacji Erozja. Jaki, gdyby komunistyczne służby nie były zaangażowane w zamach na, na Ojca Świętego, to dlaczego kilka tygodni potem Moskwa nakazuje Bułgarii zrobienie gigantyczną operację dezinformacyjną? Się nikomu nie śni jeszcze, że są Bułgarzy przy tym. Oni podrabiają znakomicie pismo Ali Agcy. To, to pismo mu zostaje potem przedstawione i on mówi, no rzeczywiście, no, napisali tak jak ja, tylko że to nie ja napisałem. A, a cała prasa oczywiście europejska pisze o szare wilki, nacjonaliści, tureccy i neonaziści. To jest to, to jest ten, ten, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, target, który zlecił zabicie papieża. Albo indywidualne szaleńcy. Indywidualny szaleniec. No, Włosi nie popisali się już przy pierwszym śledztwie, które trwało trzy dni w lipcu osiemdziesiątego pierwszego roku i uznali, że, że był samotny, samotny szczelec, samotny wilk. I zakładając, że nie mieli tej wiedzy, którą my mamy, mieli jeden oczywisty dowód, że Agca nie był sam. Mianowicie mieli zeznanie z hotelu, że ktoś, kto zamawiał dla niego nocleg, mówił bardzo dobrze po włosku. A Agca wtedy w ogóle nie mówił po włosku. Więc, więc ktoś już mu pomagał na tym chociażby etapie i ta drobna przesłanka powinna skłonić do poszukania tych dalszych sprawców. Wracam do, wracam do tej operacji Erozja. Ona jest bardzo ważna. Ona jest bardzo ważna nie tylko dlatego, że, że jakby bez powodu nagle rozpoczynają się działania na gigantyczną skalę. Tam jest na jednym z tych dokumentów jest adnotacja, że towarzysz Żiwkow jest poinformowany. Jak to operacja rangi czysto technicznej jest dekretowana na szefa państwa? Jest dekretowana jako rzecz wagi, najwyższej wagi państwowej. Ja zadaję pytanie generałowi Nowkowi, szefowi wywiadu w czasach prezydentury Lecha Kaczyńskiego, czy jest praktyka w służbach, aby Techniczne dokumenty operacyjne dekredować do wiedzy szefa państwa. On mówi, że nie, że to jest, że on pierwszy raz w życiu się z czymś takim spotyka. Czyli ta erozja, która ma zasłonić prawdę o zamachu, jest sprawą najwyższej wagi państwowej i że towarzysz Żiwkow o tym wie. To jest niezwykłe, niezwykle ważne ustalenie. Drugie istotne ustalenie, które wynika z dokumentów bułgarskich. Otóż pierwszy moment. Przyjeżdża Agca do Sofii. Za chwilę powiem, kto, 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 go, kto go wysłał do tej Sofii. Pobyt w Sofii nie ulega żadnej wątpliwości, Bułgarzy też tego nie zaprzeczają. Kto go odbiera? Turek, nazywa się Omer Mersan, który jest właśnie z tej mafii przestępczej, która jest użyta na, jako jeden z tych podwykonawców. On mu załatwia hotel, on mu daje pieniądze i on go kontaktuje z innym Turkiem, jednym z mózgów, Bekirem Czelenkiem, który jakby w czasie spotkania w hotelu Witosza mówi, że to ważne zadanie to będzie zadanie zabicia papieża. To jest lipiec, koniec lipca, sierpień osiemdziesiątego, osiemdziesiątego roku. Otóż Omer Mersan mieszkał w Niemczech w ogóle, przyjeżdżał, robił interesy w Bułgarii, robił interesy w Turcji, robił interesy w Niemczech. To jest w ogóle środowisko międzynarodowych biznesmenów. To jest bardzo ciekawy punkt odniesienia, którzy mają również swoje interesy z komunistami, jak mówił tutaj pan prokurator Skwara, handlują bronią, narkotykami, przemyt, przemyt papierosów, ogromne pieniądze poprzez Warnę. I oni dostają do zlecenia przygotowanie infrastruktury. Ja myślę, że żaden z tych ludzi, poza Bekirem Czelenkiem, nie ma świadomości, w czym uczestniczy. On ma wykonać pewną operacyjną, ważny element. Pomóc na przykład Ali Agcy załatwić hotel, dać mu pieniądze, załatwić przedłużenie jego paszportu, który jest fałszywy. Ja przypomnę, że w tym czasie Agca jest ścigany międzynarodowym listem gończym jako przestępca, który uciekł z więzienia tureckiego za zabicie naczelnego Milejetu. A więc jest, teoretycznie jest powszechnie znany. On oczywiście występuje pod zmienionym nazwiskiem, pod fałszywym paszportem, ale ten paszport genialnie nie jest, nie jest podrobiony. Tym niemniej Turcy, Tur, Bułgarzy go przedłużają pobyt, dają go w hotelu, który jest na podsłuchach, który jest penetrowany przez bułgarskie służby specjalne i z bułgarskich dokumentów wynika, że Omer Mersan jest ich tajnym współpracownikiem. Czyli pierwszy człowiek, który legalizuje Akczę w Sofii, to jest tajny współpracownik Turek, tajny współpracownik bułgarskich służb specjalnych. I to z ich dokumentów czarno na białym wynika. Czyli od początku mamy dokument, że od początku oni przy tym są. Nie będę dalej rozwijał tych elementów bułgarsko, Bułgarsko-tureckich jest to skomplikowane, dużo nazwisk, masę, masę faktów. Jaka jest istota pytania o obecność Bułgarów? Istota, spór o Bułgarów. Cała ta ogromna działalność dezinformacyjna, o której mówił pan prokurator e, Skwara, wynika stąd, że pytanie o Bułgarów jest niezadawanym do końca publicznie pytaniem o Sowietów. No bo padło pytanie, jaki mieli interes Bułgarzy, żeby próbować zabić papieża? No żaden. No nie mieli żadnego interesu. Występowali tu wyłącznie jako podwykonawca. I teraz wróćmy do momentu, cofnijmy się troszkę od tego, od tego sierpnia, czy lipca, końca lipca osiemdziesiątego roku, jak, jak Agca e, przekracza, e, przekracza nielegalnie granicę turecko, turecko-bułgarską z fałszywym paszportem. Zresztą on potem wróci się do takiej strefy między Bułgarią a Turcją, zniszczy ten paszport, na który wjechał i był w tym hotelu Witosza zameldowany, dostanie drugi i już jedzie z tym drugim do Europy Zachodniej. Ale wróćmy jeszcze dwa miesiące wcześniej. A co, skąd była taka iluminacja u Akczy, że nagle pojechał do Sofii? Człowiek ścigany przez, przez swoje służby, przez tureckie, ścigany listem gończym Interpol, nagle wybiera się do Sofii. No on w tych wyjaśnieniach mówi, skąd się to wzięło. Pierw pojechał do Teheranu, spotkał się z oficerem K G B pod przykryciem, majorem Kuzyczkinem, który mu mówi, jedź do Sofii, daje mu tam kolejne numery łącznikowe i zrobisz zadanie życia dostaniesz, czy, czy, czy ważne zadanie, już teraz dokładnie nie pamiętam. I on jedzie. I on jedzie. Jeżeli tu mówimy o dezinformacjach i, i kłamstwach i, i różnego rodzaju działaniach ze strony y, komunistycznych służb specjalnych, no to trzeba też powiedzieć o, o ukrywaniu prawdy przez Zachód, bo inaczej ta, ten obraz byłby absolutnie niepełny. Otóż major Kuzyczkin ucieka w osiemdziesiątym drugim roku na brytyjską stronę, jest w Wielkiej Brytanii. W momencie, kiedy Agca zaczyna mówić o tym spotkaniu w Teheranie, w Teheranie, to po pierwsze włoski sędzia Martella przeraził się i skończył ten wątek. Przestał go o to dopytywać. Jakby usłyszał, jest jakiś Sowiet, no to, to już jest dramat w ogóle. Nie dość, że mamy Bułgarów, to jeszcze jakiś Sowiet. I to w ogóle przerwał przesłuchiwanie i w ogóle ten wątek nie był po, po, e, przez niego kontynuowany. Ale sędzi Martelli okazało się, że jednak nie dawało to spokoju i wystąpił do Brytyjczyków, żeby e, umożliwić przesłuchanie Kuzyczkina. Nie zgodzili się. I nie zgodzili się również nam, ponieważ e, poprzez, e, poprzez polski wywiad kilka lat temu była próba dotarcia do Kuzyczkina, żeby go przesłuchać. I była odpowiedź negatywna.
Nie ma takiej możliwości. Nie ma możliwości, no i koniec. I, i, i nie wiemy, w jakim, znaczy mówimy o książce, która jest podsumowaniem śledztwa, ale pięć lat temu ukazała się książka, która jest jakby elementem pomocnym w tym śledztwie, w jakby zrozumieniu tego. To są wyja- papież musiał zginąć, to są słowa Agczy z, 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 tych, z tych wyjaśnień i to są jego wyjaśnienia, które on składał w śledztwie, opracowane przeze mnie, szczegółowymi przypisami. Wydaje mi się, że tak naprawdę, żeby zrozumieć istotę tego wszystkiego, to trzeba te dwie książki czytać równolegle. Wracam do, do tego wątku Kuzyczkina. Otóż no, nie ma możliwości skonfrontowania wiedzy, wiedzy Agczy, czy doszło do tego spotkania w Teheranie, czy nie. On był w Teheranie, to nie ulega żadnej wątpliwości. I jeden, i drugi byli. I sędzia Priore mówi, no, w pewnym momencie mówi w ten sposób, no, dowodów, dowodów żadnych na to, że doszło do tego spotkania nie ma. Ale skąd Agca wiedział, że w Teheranie funkcjonuje konsul Kuzyczkin? No skąd to wiedział? On oczywiście potem, jak zaczął się na etapie, na etapie wycofywania ze wszystkiego, na, kiedy stanął przed salą sądową i zaczął opowiadać kolejne głupstwa, rozpoczynając swoją grę o życie, on stwierdził, był pytany o Kuzyczkina i odpowiadał, że przeczytał to w gazetach. To jest niemożliwe. W momencie, kiedy była ucieczka Kuzyczkina, Agca nie znał jeszcze, Agca nie znał jeszcze na tyle włoskiego, żeby mógł o tym szczegółowo, szczegółowo przeczytać. Jest też jeden ciekawy szczegół. Otóż Agca bardzo precyzyjnie mówi, gdzie on się z nim spotkał. Kuzyczkin napisał wspomnienia Wielkiej Brytanii i opisuje miejsce swojej pracy. I to jest dokładnie to samo piętro, o którym mówi Agca. Także panowie najprawdopodobniej się spotkali. Spotkali się. I to jest ten impuls, który powoduje, że Agca jedzie do Sofii. Pytanie, w którym momencie padła, zrodził się plan zabicia papieża. Pan prokurator mówi, że to jest jesień siedemdziesiątego dziewiątego roku i wydaje mi się, że to jest dobra datacja. Ponieważ rzeczywiście ten list, który, który rzekomo Agca wysłał, znaczy Agca go na pewno wysłał, ale podobno list pisał Oral Çelik, jego przyjaciel, który prawdopodobnie też był na placu Świętego Piotra. Ten list oczywiście był elementem planowanej już gry dezinformacyjnej. Agca naprawdę, no proszę sobie wyobrazić ten moment. On ucieka dosłownie tydzień wcześniej, ucieka z tureckiego więzienia. Cała Turcja go szuka, no bo to jest wróg publiczny numer jeden. I on ni, ni stąd, ni zowąd, ryzykując, ponosząc pewne ryzyko, pisze, co więcej, do, do redakcji, z której redaktora naczelnego zamordował, że, że zabije papieża, jakiegoś krzyżowca, który przyjeżdża. On, człowiek absolutnie niereligijny, To jest wszystko absurd. Chyba że, że ten list zobaczymy w kontekście tego, co się stanie trzynastego maja osiemdziesiątego pierwszego roku i wtedy usłużny chór będzie mówił, aha, to jest ten Agca, to już w listopadzie siedemdziesiątego dziewiątego roku mówił, że papieża zabije. I widzicie, spróbował, tylko mu nie wyszło. Więc zgadzam się, że list jest pierwszym elementem tej operacji dezinformacyjnej. Co mogło Kreml skłonić, żeby, żeby ocenić, ocenić pontyfikat Jana Pawła drugiego za tak straszliwie dla siebie niebezpieczny, żeby, żeby spróbować go zlikwidować? Myślę, że tych elementów jest kilka, ale jednym z najważniejszych jest pielgrzymka do Polski. Ale nie ze względu na to, co się stało w Polsce, tylko to, co się stało obok Polski. Bo my jesteśmy, jakby widzimy tą niezwykłą pielgrzymkę głównie poprzez, no i słusznie zresztą, to, co się u nas wydarza. Koncentrujemy się taką ikoną, są te słowa z Placu Zwycięstwa, modlitwa o wstąpienie Ducha Świętego, który ma zmienić oblicze ziemi. Ale K G B interesuje co innego i w centrum swojej uwagi inne słowa dają. I to, i to powoduje alarm. Słowa ze wzgórza Lecha w Gnieźnie. Kiedy nagle papież mówi, a czy nie, zadaje pytanie, czy nie po to opatrzność, gdy się po raz pierwszy przedstawia papież Słowianin i mówi, czy nie po to opatrzność dała papieża Słowianina, żeby zaczął mówić narodami, których głosu pozbawiono i próbowano wymazać ich z, z historii. I to jest to w dokumentach sowieckich, które są publikowane, jest nazwane chrześcijańskim panslawizmem. I potem zaczynają patrzeć fakty, co się dzieje pod wpływem tego pontyfikatu. W ciągu roku liczba przestępstw z tytułu religijnego wzrasta ponad dziesięć razy. Czyli ten pontyfikat dodaje tyle odwagi ludziom na wschodzie, że oni zaczynają upominać się o swoje prawa, co w ich kategoriach mieści się, że, wypra-, że, że wykraczają poza swoje prawa, w związku z czym y, są wsadzani do więzienia jako przestępcy tak zwani religiozni, którzy łamią, y, którzy łamią, łamią to y, sowieckie, sowieckie prawo wyznaniowe. W ich ocenie cała pielgrzymka poprzez bliskość granicy jest masowo oglądana przez, przez Ukraińców, Białorusinów, Litwinów, przez transmisję Polskiego Radia. Oni bardzo szczegółowo analizują te wszystkie odniesienia, zarówno z Gniezna, jak i potem z mszy świętej na Błoniach i kilka jeszcze innych odniesień o Rusi Kijowskiej, o dziedzictwie, o wspólnej tradycji Rzeczpospolitej, obojga narodów. To są rzeczy, które w ich języku potem operacyjnym zaczynają funkcjonować jako plan dywersji ideologicznej, który ma rozbić Związek Sowiecki. I to jest napisane, można powiedzieć, dokładnie, między innymi w takim raporcie Szefa K G B z Ukrainy, generała Fedorczuka, który analizuje wsparcie Jana Pawła drugiego dla Kościoła grecko-katolickiego. Oni myśleli, że tej sprawy już nie ma. A tu okazuje się, że, że papież przyjmuje Pauli, nie dość, że w czasie, w czasie mszy świętej rozpoczynającej pontyfikat publicznie całuje i kardynała Slipyja, potem go przyjmuje, potem zwołuje synod dla biskupów ukraińskich na emigracji, który podejmuje uchwałę o nieważności synodu lwowskiego, który likwiduje ten kościół, kościół grecko-katolicki. I analiza generała Fedorczuka jest następująca. Ten, ten pontyfikat jest śmiertelnie dla nas niebezpieczny, ponieważ papież, wspierając, e, wspierając unitów, rozwija ukraiński nacjonalizm. Ukraiński nacjonalizm kiedyś, dzisiaj będą e, żądać własnego kościoła, jutro zażądają własnego państwa. To jest, to jest po prostu śmiertelnie niebezpieczne dla Związku Sowieckiego. Więc nie tylko sytuacja w Polsce jest tym elementem, który ich niepokoi, a powstanie Solidarności oczywiście jest elementem, który to wszystko będzie bardzo mocno gruntował, to, to przeświadczenie, że ten papież jest śmiertelnym niebezpieczeństwem zagrażającym w dwóch najbardziej newralgicznych punktach stabilności imperium, które już się kruszy i przeżywa swoje kłopoty w związku z nieudaną interwencją w Afganistanie. To jest, to jest Polska, bunt w Polsce, czyli na tej linii strategicznej, zewnętrznej, łączącej wszystkie, wszystkie drogi między, między, między Moskwą a Berlinem Wschodnim i to jest najbardziej czuły punkt imperium wewnętrznego, to jest Ukraina i polityka Jana Pawła drugiego, wsparcie dla, o, generalnie dla, dla obrony praw ludzi wierzących w Związku Sowieckim, a szczególne wsparcie dla Kościoła grekokatolickiego. I to jest jeszcze trzeci element. Związek Sowiecki, o tym, o czym zapominamy, był do końca w zasadzie konsekwentny tylko w jednym, że to było imperium całkowicie zbudowane na ideologii ateistycznej. I to nie było traktowane jakby jako coś dodanego. W Polsce żeśmy to podchodzili do tego, ten ateizm był, był oczywiście częścią, elementem oficjalnego życia, ale był traktowany nie tak serio. Ateizm sowiecki jako antyreligia, bo przecież ateizm tej wersji to był antyreligią, był fundamentem tego państwa. I oni sobie zdawali sprawę, że ogromne ożywienie, że Jan Paweł drugi jako apostoł miłości człowieka do Boga, jako apostoł wolności religijnej, wolności człowieka, wolności dla narodów Europy Środkowo-Wschodniej, uderza w samą rdzeń tego imperium. I były bardzo poważne przesłanki, dla których, jak sądzę, powstał, powstał ten plan Ten plan, o którym, o których szczegółach technicznych realizacji tutaj mówimy. Ponieważ wszystkie, jak mówię, kluczowe pytanie o Bułgarów to jest pytanie o Sowietów. Bułgarzy nie mieli żadnego interesu, aby sami przygotowywać ten zamach. I w kwietniu osiemdziesiątego pierwszego roku mają miejsce dwa niezwykle ważne spotkania. Otóż jedzie ta delegacja, całego, całe szefostwo wywiadu bułgarskiego jedzie do Moskwy, są przy, przyjmowani przez Andropowa, są przyjmowani przez Kruczkowa, przez wielu innych. Szczegółów tych rozmów nie znamy, bo to jest ten dokument, który my znamy, jest takim dokumentem oficjalnym, który, gdzie są tylko markowane tematy. Jednym z nich jest, jest również omówienie dywersji ideologicznej Watykanu. Ale to jeszcze, to jeszcze nie jest punkt. Tylko że prawie w tym samym czasie, kiedy Bułgarzy jadą do Moskwy, w Zurychu w hotelu Sheraton spotyka się czwórka najistotniejszych osób, które już technicznie to wykonują. To jest Akcza, to jest Czelik, to jest Bekir Czelenk i to jest Musa Serdar Celebi, szef, szef niemieckich organizacji, szef tureckich organizacji w Niemczech, który odgrywa rolę pośrednika przy odbiorze płatności, ponieważ głowa papieża, że tak można powiedzieć, była wyceniona na określoną kwotę trzech milionów marek. I ona miała być przelewana przez pieniądze korporacji Bekira Czelenka. Zresztą, który w momencie, kiedy włoscy, włoscy sędziowie próbowali się do niego dobrać i, i wystąpił z aktem aresztowania, to broń Boże nie uciekł do Turcji, tylko do Bułgarii. Tylko do, uciekł do Bułgarii. Bułgarzy go przetrzymali po jakimś czasie, potem go wydali Tur- Turcji, Włosi zażądali ekstradycji od Turcji, no ale Czelenk był już na tyle taktowny, że w momencie, kiedy ekstradycja była przesądzona, to zmarł na zawał serca. Z, z, w, nigdy nie przeprowadzono sekcji zwłok jego. Więc, jak mówię, tych, tych, tych tropów, które, które, które tutaj się zostały celowo pomieszane, jest ogromna duża liczba. I zadanie, jakim sto, stanęli śledczy z I P N-u, to było zadanie również porozbijanie tych fałszywych luster, których nastawiano. Jak tutaj myśmy opowiedzieli o tej operacji Erozja, tylko takich operacji było wykonanych mnóstwo. Przy okazji również wykorzystując świat włoskich, włoskich Może nie polityków, ale na pewno świat włoskich dziennikarzy. A i, i też jeszcze jedną rzecz może warto powiedzieć. Otóż te dwie nasze książki, I P N u i Gościa Niedzielnego, bo my jesteśmy jako gość współwydawcą tego, są pierwszym polskim głosem, który próbuje nazywać rzeczy po imieniu. Do tej pory cała produkcja polska, literatura, e, widowiska sensacyjne Wołoszańskiego były wyłącznie kolejnymi elementami dezinformacji. Także jakby z tego tytułu możemy powiedzieć, że w trzydziestopięciolecie, w trzydziestopięciolecie zamachu na Jana Pawła drugiego dorobek intelektualny Polski to nie są tylko widowiska Wołoszańskiego i, i książki Guza, które mówią o Turkach, mówią o fanatykach islamskich albo Amerykanach C I A, którzy rzekomo chcieli zlecić ten, ten zamach. Natomiast oczywiście to jest pytanie też dla włoskich śledczych. Jak oni, jak oni ten proces, jak ten proces postępował? Dlaczego nie, dlaczego nie zbadano tak oczywistego dowodu, jak ta kula, która dzisiaj jest w Fatimie? Ona nigdy nie była zbadana. Pier-, orzeczenie sądu włoskiego zakłada, że były dwa pociski wystrzelone. Jeden znaleźli, drugi gdzieś zaginął. No i, i tyle. Dwa. Wiemy, że był trzeci, prawda? Ten, ten który przestrzelony, został papież przestrzelony, szef jego ochrony Cywin schował i potem on był przechowywany w żandarmerii watykańskiej, a następnie przekazany do, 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 do Fatimy, do, do zwieńczenia tej korony fatimskiej. Oczywiście włoscy śledczy wiedzieli, że ten pocisk istnieje, tylko nie wystąpili o to, żeby go zbadać. No, tych, tych oczywiście zaniedbań i pytań również w stosunku do Włochów jest dużo i dobrze byłoby, aby tego rodzaju opracowanie, tego rodzaju pracę wykonali również Włosi. Ale wykonali również Francuzi, którzy, nie, którzy kryli Orala Çelika przez wiele lat, siedząc w ich więzieniu, nie chcąc go wydać. Również Niemcy, którzy podsłuchiwali tych wspólników Agdży, z którymi on się kontaktował i, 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 nie i nigdy tych dokumentów nie dali do, do, do włoskiego śledztwa. Ja myślę, że w tych skromnych polskich warunkach, odpowiadając na pytanie księdza dyrektora, czy nam się coś udało, w tej kupie siana, kłamstwa, dezinformacji, nieprawdy, prokurator Skwara znalazł kilka szpilek nowych, istotnych i ważnych. Jeżeli ktoś chce pójść dalej, a trzeba pójść dalej, to, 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 to trzeba się z tym zmierzyć. Trzeba się z tym zmierzyć i powiedzieć tak, tutaj ci Polacy pokazali rzeczy nowe, ważne, tu może nie mieli racji, ale nie można tego ominąć i przemilczeć, jakby tego nie było. Jakby z tego punktu widzenia, to myślę, że kawał dobrej roboty I P N zrobił.